Dobra, e, witam na streamie, ja jestem e, Gomingo, zwana, zwany jako Kalkolut. E, dzisiaj ze mną są dwie osoby. E, co najlepsze, jest jedna samiczka, wiem, dziwne, ale możliwe. E, oto tak, e, przedsta- prze- teraz się wszyscy przedstawią. E, pierwsza osoba to będzie Duke. Duke, przedstaw się.
Mam się przedstawić? Wow.
Nie, ty- nie ty, Duke miał być. <laughs> Ale audio to masz, powiem ci, nieźle, niezłe masz audio.
Nieźle. Anyway. O.
<laughs> Ja pierdolę.
Czy mogę zacząć?
Ej. No zacznij grać. Wiesz, że tam grała muzykę.
Tak. Dziękuję. Mm-mm.
Ja pi- Będziesz gwiazdą. Będziesz gwiazdą.
Dzięki.
Będziesz gwiazdą, będziesz, będziesz robiła koncerty.
A jak dawno grasz na
A ty wiesz to, ej, bo ty masz keyboard, nie? Bo ty keyboard masz.
No.
Weź zagraj do Minecrafta muzykę.
Kurwa, to czekaj, muszę zobaczyć, jak ono, <laughs> jak się to kurwa gra. Jak się to w ogóle nazywa, to też muszę zobaczyć.
Uuu, what the fuck. Boże, jak mnie palce bolą. Dawno nie gram na gitarze.
Kurwa mać. Ej, zapomniałam, że ja przecież mam ten kostki od gitary. I to bardzo dużo.
O, znalazłem.
Dostałam od przyjaciółki taką kostkę z takim kotkiem, który gra na gitarze i to jest moja ulubiona kostka.
Fajnie.
Mega cute jest. Co sobie umiem grać? No.
O, cię bałem znowu.
Chujowo.
Y, siema, York Arnt. Siema, siema, siema. Sorry, sorry, że nie wiem przeczytać twojego niku, no ale... No, nie umiem niemieckiego, nie? Sorry. <clears throat> Gdzie jest Minecraft? Scena druga.
Ja mogę zagrać jakąś piosenkę z Minecrafta.
Ja znalazłem jakąś piosenkę Minecrafta i wygląda na łatwe.
To zagraj. Taki niby łatwy jest.
Czekaj, już mam.
Minecraft Tong. A, dar. Oh, that's kinda easy.
Trochę ściszę z telewizora. Gra muzyka. Więc no.
O, ale fajne znalazłam. Muszę sobie całe obejrzeć, żeby pamiętać mniej więcej. O, fajne! Nie, muszę to zagrać, spróbować przynajmniej. O, ja, ale jak ja mam to tak dać?
Jako tako zagrałem.
Muzycz, muzycznie, wszyscy, wszyscy muzycznie, to tylko słyszę instrumenty cały czas w tle.
No, kurwa, ty nie ma.
Instrumenty. Ja jedyny nie mam. A czy mogę zagrać na flecie, nie?
Kurwa, mi się wszystko pojebało, czekaj.
Nie wiem, kurwa, czy to jest nastrojone. Dobra, brzmi ładniej to tak jak ten gościu gra. Ale jakiś klasik muzyka z Minecrafta.
No, klasik.
Klasik.
No, może, może fancy od razu.
Nie, bo ja nie jestem fancy.
Jako tako jest.
No jest, pasuje nawet. Jest sigmastycznie.
Nie, raz, dwa, trzy. Trzy, siedem, dwa. A nie, wait, najpierw zero. What the fuck?
Wszyscy grają.
<laughs> No, nie mam nastroju na chyba gitarę. To jest smutne.
Minecraft.
A?
Ej, co jest według was lepsze?
W sensie?
Yy, yy, jaki instrument w sumie? Bardziej, bardziej instrumenty. Dente, nie wiem tam, nie wiem jaki to są strun o, dente strunowe i klawiszowe. Teraz są dwa najlepsze jakoś tak.
Szczerze? Nie mam pojęcia, ponieważ gitara to jest pierwszy instrument, na którym jakkolwiek umiem grać. Zawsze chciałam w sumie na fortepianie, czy tam czy na czymś takim grać, ale nie.
Mhm.
Nie, raczej chyba wolę coś właśnie te strunowe.
Strunowce spoko są właśnie, bo mają fajne brzmienie.
Mm. Nie wiem, e, chciałabym elektryczną gitarę, ale dopiero w przyszłości jakoś.
Kurwa, wszystko mi się jebie, ja pierdolę.
No. To fajnie.
Wait.
Nie, zaraz mi coś strzeli, nie? U jednego gra, u jednego, jeden gra fortepian, drugi, drugi gra gitarę. Nie, zaraz mi coś, zaraz mi coś strzeli.
Fortnite dla Baba G.
Kurwa, nie pamiętam.
Instrumenta... Instrumentalni. Jedyny taki wy... Jedyny taki wyrzutek bez instrumentu siedzi se. I wtedy tylko gra
Ja
To możesz śpiewać.
Minecrafta.
kurwa nawet nie umiem grać.
Śpiewać też nie umiem. Chyba.
No.
I am placing blocks and shit, cause I'm in fucking Minecraft.
Ej, ej, a Linganguli? Linganguli, guli.
Na pewno jest jakiś tutorial, żeby zagrać.
Kurwa mać.
Kurwa, mama.
Zróbcie du... Weźcie, zróbcie duet. Zagrajcie wspólnie jakąś muzykę.
Nie.
Jedną. Dajcie sobie nuty.
No.
Zadajcie i zagrajcie. A nie, że jeden gra to sam, jeden gra Minecrafta, drugi gra co innego i się wszystko, i się wszystko w jedno miesza, nie?
Nie, dobra, już wezmę ten. Odstawiam to.
No i suma.
Chociaż co ja kiedyś miałam grać? Miałam kiedyś y, Happy Birthday grać. Nie pamiętam, jak to się gra.
Happy birthday, Żulu! Nikt cię nie lubi.
Okej. Muszę to przypomnieć, bo nie pamiętam. Mm.
Mm, to to chyba.
Mam mały problem z elytrą.
Jaki?
Latam w wodzie. Latam w wodzie.
No i zajebiście.
Cały zanurzony.
Już
Kurwa, gdzie to ma być niby?
tam zjebałem. Czekaj.
Dobra, gówno, inne grałam, to nie to.
Ej, a jak się naprawia elytrę w wersji jeden kropka dwanaście?
Nie da się chyba.
Nie mam pojęcia. Kapo na jednym, fajnie, że mam kapodaster. Jakie ma tu bicie? Mogę, za- mogę zagrać. Wow, jak fajnie. Uuu, G siedem. Zabiję się.
Nie wiem, o co chodzi, ale buja.
Tam to jeszcze bo kurwa
G siedem.
No, G siedem.
wszystko je.
Nie, to tego najbardziej nienawidzę, że te akordy są zmieniane. O, może to? A. dwanaście wy mi chcecie? Gdzie jest dziesięć?
Takie tylko brzęki słyszę, nie? Ten jeden gra z Minecrafta, drugi coś próbuje ugrać, nie, nie wiem, no.
siedem, osiem, dziewięć.
No.
Ły, tu, tu, tu. Ach, wiem. Dobra, ale nie, nie, mam rozstrojoną gitarę troszkę. Będę ją odłożyć. Moją poduszki bólu.
Ja się z tym czujesz, Roach, że jesteś na streamie. Pierwszy raz u mnie.
Mm, fajnie.
Czujesz się popularny minimalnie?
Mm, nie.
No i Sigma. No i Sigma.
Kiedyś, kiedyś jak byłam mała, to nagrywałam taką grę. E, to było kilka lat temu i ja miałam kilka tysięcy wyświetleń. Sto coś miałam chyba wyświetleń. Znaczy sto tysięcy wyświetleń, z tego typu miałam. Zaraz znajdę ten profil.
Damn!
Na TikToku, no.
Damn.
Taka byłam popularna, czajcie to?
A, tik a, a, to, a to TikTok, to TikTok to wiadomo, że ci wbije wszystko.
No to TikTok tak! Ale też miałam, Jezu, ja miałam kiedyś konto na YouTubie i nagrywałam pet shopy. Piękne czasy.
Ile subskrypcji wariacie? <laughs>
dwadzieścia siedem może? O Boże.
Uuu.
Zawał. Dobra, yy, znalazłam, znalazłam to konto. Miałam Pierwszy filmik to miał sto dwadzieścia pięć tysięcy wyświetleń, a drugi to miał sto dziewięćdziesiąt siedem wyświetleń. Takie największe gówno tam nagrywałam.
Uuu.
Ale wiecie.
Ale działało.
Ale, ale fajnie było.
Co za gra?
O, ogółem to ja, ogółem to ja w Minecrafcie wczoraj wzywałem Herobrine'a.
Co za gra? <laughs> To udało się?
Chyba nie przyszedł. Chyba nie przyszedł. Tak samo zrobiłem portal do nieba. Coś trochę, coś, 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 coś trochę nie
Rage?
O.
wyszło.
Ale Rage poleciał przy Witherze.
Przy Witherze jaki rage, klipy są z tego na serwerze. Jaki ja rage krzykłem przy Witherze.
Can you blow my whistle, baby?
Nie. A wejdź sobie, ej Roach, wejdź sobie na serwer mój i wejdź sobie na klipy.
No.
I sobie posłuchaj, posłuchaj sobie klipy, jakie, jakie świetne były.
Już patrzę.
Złote. Wejdź sobie na Rage'a. Na Rage tam sobie wejdź, Rage jest świetny.
Muszę pójść do kuchni chyba. O, mam.
Minecraft. Rage sobie posłuchaj. <laughs> Złote.
Kurwa!
No, no co, no. Trzeba, trzeba jakoś yy, wy, <laughs> wyrzucić z siebie emocje.
Dobra, później to.
Zobacz sobie Herobrine'a. Herobrine dobry. <laughs> Jakie tam dźwięki były robione.
It's Kaya!
Albo przy port...
A, a.
Albo przy... Albo przy portalu do nieba. <laughs> Se posłuchaj. Portal do nieba też jest świetny. Ta końcówka mnie rozwali.
Smutek.
Mnie to rozbawiła ta końcówka.
Czekaj, gdzie to były klipy? Klipy?
Te klipy są złote. Z Minecrafta.
Ogólne, ogólne klipy. Herobrine, ale portal. Smu smutasi.
Smutasik. Smutasik dobry. No puścisz to w końcu czy nie?
No.
No, ale
No puścisz, puścisz to w końcu czy nie?
Tak z dupy.
<laughs> Takiej ciszy. Po takiej ciszy.
Herobrine też był dobry, ale najlepszy to był ten Rage albo tego Can you blow my...
nie, ten, ten rage, ten rage.
Jak, jak, jak to się nazywało? Jak, jak to się nazywało? Jak się, czekaj, jak to się nazywało? <laughs> Jest to, co powiedziałeś.
Hmm, jak to się nazywało? Piździec? Hmm. Ja nie wiem czemu, ale akurat to mi, to ja miałem w głowie.
Tak z dupy, nie? Tak z dupy on to powiedział. Siedzimy sobie gadamy, bo zacząłem z nim śmiać.
A jak, jak był, jak był whistle? Piździec?
<laughs>
Ej, jak mówicie, że pizga czy że piździ?
Piździ.
Piździ.
Piździ?
Albo, albo to i to.
Ta.
Albo to i to mówię.
Nie, to ja, ja zawsze mówię, ale pizga.
Ale bardziej mówię piździ.
Zawsze mówię.
Ale bardziej mówię, że piździ.
Mm.
Piździ śniegiem.
Mm. No, ja mówię, że pizga.
No i pizdaj, chuj.
Mm.
Znaczy coś bym powiedział, nie? Ale jesteśmy na streamie. I się zahamowałem. Ja pie...
What the fuck?
Dla twoich fanów ukochanych.
<laughs> Dziękuję.
A. Ej, ogólnie ym, wybra- <laughs> podjęłam głupią decyzję życiową, ale już w sumie dobra, jolo, dla fabuły będzie.
Do liceum poszłaś, do liceum poszłaś. No, najgłupsza decyzja.
<laughs> Nie za liceum poszłam i ja mam do wyboru napisać albo maturę rozszerzoną z geografii, albo z W O S-u i wybrałam sobie W O S.
Może lepsze od geografii.
Mhm.
Ja, ja,
Tupac!
Nie, kurwa, ale...
ja geografii nienawidzę.
Tupac!
Poczekajcie, bo...
Co bo?
Ty miałeś się zemścić na jakimś koleżance, co nie? Czy tam koledzy, nie wiem, pierdoli mnie to. Ale jakie kurwa wysłała ci fetysze, bo nie rozumiem.
No co wysyłamy?
Cicho.
Fetysze, bo coś tam napisać na grupie, bo po to, co mi wysyłała te fetysze, ja pierdolę, co to kurwa jest?
<laughs>
No pierdoli.
No kiedyś mówiłem o tym. Teraz na streamie jesteśmy, więc nie będę gadał o tym. Bo to jest trochę prywatne.
Aha.
Ja pie...
Co, miałem twoje pozwolenie, to teraz używam tych soundboardów.
Wy... Wyższy poziom, nie? Umiejętności wszyscy mamy stąd.
Ty jedyny, jedyne co dodałeś do soundboardów, to tylko ten pierd i tyle. Całą resztę ja dodałem.
Tak. Tak, ty wszystko to takie zwalone.
No ta. Na przykład te Oh my god, czekaj, gdzie to jest? Gdzie to jest oh my god?
Oh my god.
Oh my god.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Baby boy.
Kurwa sobie po prostu wpisałem tego Dreamy Bull, to mi pierwsze wyskoczyło, to, to pobrałem i zapisałem.
Dreamy Bull. Ten cały...
Dreamy Bull.
To ten cały sławny youtuber.
W ogóle widziałem, kurwa, że ty grałeś do czwartej rano wczoraj.
No a dzisiaj, czwartej, wstałem o jedenastej, chłopie.
Pojebany jesteś, weź się kurwa dotknij. Ty nie, nie siebie, tylko trawy!
Dot, dot, dot.
Nie siebie!
Okej.
Dotknij siebie, ja pierdolę.
No słuchaj, no nie będziemy jakby oceniać. E, kontynuując, nie dokończyłam. E, wybrałam właśnie, żeby napisać maturę z W O S-u.
Mhm.
I teraz będę miała takie zajęcia dodatkowe właśnie na temat praw człowieka i takie tam, wiecie, typu rzeczy z W O S-u, co może być na maturze.
No.
I ja czuję się, jakbym kurwa miałam zostać jakimś prawnikiem czy coś. Dostałam kilka, kilka stron, mam nie wiem ile to stron. No nie jest to jakoś tego dużo. Dobra, pięć stron, co nie?
Prawo Ma...
Tekstu. Mam tak.
Prawo, prawo Marcina?
<laughs> Tak. Prawa człowieka. Pochodzenie praw człowieka, trzy generacje praw człowieka, prawa człowieka gwarantowane przez polską konstytucję.
No, prawo Marcina. Prawo Marcina.
Do, i muszę znać na pamięć. Dokumenty regulujące, regulujące prawa człowieka. Ja muszę znać na, na pamięć, kiedy one powstały. Rozumiecie to?
No to...
Mm.
Ja się zabiję.
A, a kiedy powstała geneza, geneza kon, konewska, czy jakoś tak to się nazywa? Od Czerwonego Krzyża.
Chuj wie, skąd ja wiem.
Genewska, no. Konwencja genewska.
Konwencja praw
Genewska, jakoś tak to się nazywa.
Genewska? Bo ja wiem.
A to było ten czerwony ksi- ten czerwony krzyż?
Czerwony Krzyż, no. Czerwony Krzyż to był.
Czerwony Krzyż?
A to kurwa easy jest.
Eee, nie wiem.
Cicho bądź.
Nie wiem, ale nie, ja przeczytam, co ja muszę wiedzieć.
<laughs> Ja pier...
Co się zamyśla?
<laughs>
I to był Scooby-Doo, czy to był Scooby-Doo? To był, to był, to był śmiech Scooby-Doo.
Weź to jeszcze raz puść. Weź to jeszcze raz puść.
Nie teraz. Tak, to jest Scooby-Doo. Nie, nie, nie. <laughs> Ja muszę tak.
No.
Powsze- <laughs> Powszechna Deklaracja Praw Człowieka i Obywatela.
Bla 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 bla.
Dziesiąt? Bla, bla, bla.
Teraz, teraz będzie robiła,
Shut the fuck up, nigga.
A.
teraz będzie, teraz będzie robiła nudy. Bla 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 bla.
Teraz będę gdy robiła.
No to czytaj, no. Dawaj nudziera.
Nie, no, to nudne, nudne.
Dawaj nudziera. Dawaj nudziera. Dawaj.
Mm.
Dawaj nudziera. Czytaj to.
Nie, mogę wam, mogę wam e, opowiedzieć o tym, jak zostałam kujonką na jeden dzień.
Dawaj.
Chcecie?
Dawaj.
No mów.
To z geografii miałam połączone jakieś zajęcia.
Sprzedałaś, sprzedałaś koleżankę, sprzedałaś koleżankę, wiem.
Tak, to też. Um, miałam połączone zajęcia z geografią i z ten, jakoś tam fizyka i gadaliśmy o kosmosie. A w związku z tym, że mam młodszego brata i on co chwilę słuchał piosenek o kosmosie, to ja...
W układzie słoneczny! <laughs>
Dokładnie, dokładnie. To ja dużo wiem. Dużo wiem.
Mi, mi to na fizyce wykera... mi, mnie to na fizyce wykierowało. Jak było zadanie, żeby zapisać układ słoneczny. Zapomniałem, jaka była kolejność.
Ej, ale, ej, tak szczerze, ej, m- będę, ej, Gomingo, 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 będę szczery?
I z tego, i z tego, i z tego tylko.
Nasza, nasze klasy, jeśli chodzi o znanie planet, kurwa debilami jebanymi.
Z tego! Tak, z tego, z tego, z tego tylko. Wszyscy tylko z tego.
Chyba połowa klasy nie napisała dobrze.
No! Pół klasy nie pisało dobrze o fizyce z planet.
Tam pisał kurwa kaliste i gazowe, to oni w ogóle nie pisali, tylko po prostu pisali, jak im się podoba.
No gazowe, nie?
Nawet nie wiem, nawet, nawet nie, ej, ja pamiętam, że ktoś tam napisał Pluton.
Ga ale, ale, ale gazowe to jest Jowisz! Ale to jest Jowisz! Gazowy przecież to jest Jowisz!
No ta.
Cztery są gazowe. Są cztery yy, kalisy, czy chuj wie, jak to się nazywa, i te gazowe.
Ja pamiętam, że jakiś debil, ja pamiętam, że jakiś debil napisał Pluton. <laughs>
Pluto nie jest gazowy.
O Boże.
Ale kurwa, to nie jest planeta, typie, to jest mała planeta.
W ogóle, to jest, to jest planeta właśnie, to jest planeta karłowata, no właśnie karłowata to jest właśnie
To jest planeta karłowata.
No.
planeta.
<laughs> Kiedy, kiedy?
Jesteś kurwa debilami.
Jaki wyższy poziom mamy, ty. Ale nie wiedziałem o tym. Teraz, teraz już wiem o tym. Myślałem, że to tylko przez to, że przez układ, że przez układ słoneczny zdali.
Ja.
Diamenty.
Bruh.
<laughs> Ale nie, i wszyscy, bo wszyscy dostali oceny z tego i z fizyki, i z geografii.
To taki.
Wszyscy podostawali po czwórce. A ja poszłam jeszcze do nich, bo ja ciągle się zgłaszałam, jeszcze poszłam do nich po dzwonku i zaczęłam jeszcze z nimi rozmawiać, że a to prawda, że te wszystkie gazowe planety tam mają też pierścienie, jakieś takie gówna gadałam. I tak, tak, tak. I wiecie, rozmawiam, rozmawiam z jakieś pięć minut, wychodzę z sali i sorry od fizyki, jak się nazywasz? A ja mówię tam imię, nazwisko i no to jak będę pamiętał, to ci piątkę wstawia.
Damn!
Dej.
Mam piątkę z geografii i z fizyki. A z fizyki to mam takie gówniane oceny.
A my z, a my z geografii nie mamy. A fizykę też mamy fajną. Przyjemną mamy fizykę w klasie.
Nie wkurwiaj mnie.
<laughs>
Nie, ale ja mam dwie dwóje z fizyki i piątkę. Rozumiecie to?
Tak? Tak? To ja mam. To ja...
A wiecie, wiecie, jakie miałam zadanie na, ostatnio na fizyce? Y, Normalne były tam zadania, trzy pierwsze zadania git, odwracam stronę, czwarte zadanie, jakiś moc czajnika, coś tam z czajnikiem i nagle musiałam obliczyć, ile jakby minut musi pracować ten czajnik, żeby ym, samochód mógł ruszyć o jakiejś tam masie.
Co kurwa?
Tak.
Ej, ej, ale podobne mieliśmy.
Szkoda, że tego nie zrobiłam.
Ej, ale, podo ale podobne mieliśmy. Kiedyś.
Nie.
Tak, podobne mieliśmy kiedyś. To było to.
Pierdolisz, jaki czajnik samochód pierdolisz.
Nie, my mieliśmy, nie, my mieliśmy, że yy, samochód ileś tam waży i do y, wagi tego, i do wagi chyba tam był, i chyba do wagi, yy, nie, czekaj, to było.
No.
Tak, do, ile samochód waży i ile było do planety wagi. Ile będzie miało przyciąganie ziemskie.
Czekaj, czekaj, bo coś przyszło z z killa.
Tak, takie coś było. Że, przy, że, przy, że przyciąganie ziemskie, masz obliczyć przyciąganie ziemskie za pomocą masy samochodu.
Kurwa. Ale się zawiodłem.
No to...
Myślałem, że update do gra to kurwa po prostu jakiś repost fanarta. Ja się kurwa z... Byłem taki zadowolony, że w końcu nowy poziom.
Nowy poziom!
No.
Jestem szczęśliwy, nowy poziom!
Kurwa.
Ja... No way. No way.
O Boże.
No way.
Jakiś horror był. Jakiś był horror kiedyś ta piosenka, to znaczy ta melodia, co przed chwilą grała, to była w horrorze takim.
Ej, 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 Rocz, ja ci polecam, ja ci polecam, żebyś sobie oglądała straszny film.
No. To.
Wszystkie części. Wszystkie części strasznego filmu.
A zajebiste to jest.
Co ja obejrzałam?
Ale wszystkie? To jest zajej fajne.
Nie, chyba pierwsze kilka, nie wiem, pierwsze
Ja pierwszy obejrzałem.
Ja, ja oglądałem wszystkie części, ja oglądałem wszystkie części.
trzy.
Te części były spoko.
Cze uwaga, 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 bo to tego teraz będę puszczał <laughs> soundboardy z mojej, ko mojej koleżanki serwera. Się boję, co to będzie.
Nie, nie puszczaj, proszę cię. Nie wiesz, co tam jest, to nie puszczaj.
Fuck your soldier.
Sure.
Did I swallow my cum?
So baby, did you?
What the fuck?
The fuck? What the fuck?
<laughs>
Things that I've shoved my ass. Dildos.
Yo!
Yo!
Coś widzę, że się zgadzacie z tym.
Don't bully me, I'll come.
Nie, nie.
Driving into your ass, I'm wrecking your ass.
I'm coming.
Ja pie-
Apply dick.
No i tyle. Chujowe.
Dziękuję, dziękuję. Nasze lepsze są.
O bardzo ugryz.
Nasze, nasze lepsze są. Nasze lepsze są. Creeper! Creeper!
O Boże święty.
Z sandboardami się bawię teraz.
Słyszę.
Widać. A ty co wzywasz Sansa, chłopie?
Nie, bawię się.
Bo mi kot się... Ej, ale to z mojego serwera, proszę mojego serwera nie puszczać.
Co?
Proszę z mojego serwera nie puszczać, bo z mojego serwera to jest sobie totalny cringe. Z tymi snowboardami.
Ale co to jest polski Devil?
Nie puszczaj tego, nie!
Chaos, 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 wszędzie tylko chaos.
Nie!
Mogę sam zrobić wszystko. Poznasz prawdę, kim jest ten zamknięty gość.
Puściłeś najgorszą rzecz.
Zagrajmy w moją grę, pozwól, że rzucę kość.
Ja pierdolę, a mam tłuste włosy.
Bruh. Co to jest Welcome to the Underground?
Dobra, wyłącz to.
<laughs> Widzę, że, widzę, że się zgadzamy, w, widzę, że się zgadzamy w jednej kwestii się zgadzamy.
Pra.
Żeby to wyłączył.
Kurwa.
O kurwa.
Quicksand.
<laughs> Naśladuję, pa papuguję.
Nie. Ej, zgubiłam mój lakier do paznokci. Kupiłam sobie nowy i nie wiem gdzie jest. Taki ładny, taki, taka perła różowa. Idę go szukać teraz.
Od tego zacznijmy, co to jest laser do paznokcie.
Lakier na paznokcie. No takie, że wiesz, że kolorek taki. Na paznokcie.
Kolorek taki. No!
Kolorek?
Taki kolorek.
Taki, taki kolorek!
Kurwa. Kolorek!
Kolorek taki.
<laughs> Ale wyjaśniłam.
Taki kolorek. Ale odpowiedziała, taki kolorek.
Taki kolor. No, ale szczerze mi się nie chce malować.
To jest, to, to, to jest tak samo, jakby ci powiedział, wiesz co to jest wiertarka z, wiesz, wiesz co to jest wiertarka z udarem? No właśnie.
Co kurwa, jaka co udar?
<laughs> No i jest takie coś, co się nazywa, co się nazywa wiertarka z udarem. Wiesz sobie co to jest.
Wiertarka z udarem?
No.
Barek?
Co kurwa jest? Wiertarka z udarem?
Zajebiste są to.
Tak się nazywał to w sklepie, pamiętam do tej pory. Że tak się nazywał w sklepie, wiertarka z udarem. No to chyba taka mam wiertarkę, chyba taka wiertarkę mam w domu. Z udarem.
Mhm. Wie- Wiertarka udarowa.
No, udarowa, sorry. Z udarem. A to z udarem dobrze mówię.
Udarem.
Dobrze, dobrze mówię, że z udarem.
W ogóle kiedyś tego zobac- się bawiłem kurwa Google Mapsem i znalazłem taką zajebistą piekarnię, zna nazywała się Zajebista Piekarnia Wojciecha.
No, jaka fajna.
No. To jest jeszcze w tym, czekaj, gdzie to było? Kurwa? W Białymstoku? Ja tam chcę.
Pojedź.
Dobrze.
Dobra, plany się pokrzyżowały, kończę streama, widzimy się później na innym streamku.
No na Białymstoku.
A, a my